Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba, Archaniele, módl się za nami, módl się za nami. Święty znak figury, ten wizerunek, który nas nawiedza. Ksiądz proboszcz będzie w swoich dłoniach niósł koronę, która będzie nałożona na tę figurę jako moment rozpoczęcia tego czasu mocy i łaski oddania się w opiekę świętego Michała Archanioła. W tym czasie módlmy się i prośmy, by święty Michał wstawiał się za każdym z nas u dobrego Boga, aby wypraszał nam szczególne łaski i dary w tym czasie, kiedy przybywa do nas w świętym wizerunku figury z Gargano. Myśmy pielgrzymami, Boży Archaniele, za nami. Myśmy pielgrzymami Twoimi synami, Boży Archaniele, módl się za nami.
Powierniku Pański,
Przynieś mi ten mikrofon szybciutko.
Rządco dworu niebieskiego, Hetmanie kupców anielskich, odwieczny przeciwniku szatana, miłośniku prawdy i pokory, przykładzie bogomyślnego,
Módlmy się. Mocarzu niebios, święty Michale, oczekujemy błogosławionych skutków Twojego wstawiennictwa dla całej naszej parafii. Niech ten czas, kiedy przybywasz do nas w świętym znaku figury, stanie się dla każdego z nas, dla naszych rodzin, dla całej naszej wspólnoty źródłem Bożego błogosławieństwa po wszystkie wieki wieków. Zawsze na początek uroczystości prosimy księdza proboszcza, aby nałożył koronę na figurę. To jedyna figura świętego Michała z koroną na głowie. On nie jest królem, on jest księciem, ale przybywa z Królestwa Bożego. Wierzymy w to mocno. Przybywa z sanktuarium na górze Gargano, ale wierzymy, że przybywa i jest blisko, przybywa z samego nieba jako posłany przez Pana Boga. Figura jest tylko znakiem tej Jego obecności, ale nam są znaki potrzebne. Dlatego niech to nałożenie korony będzie wdzięcznością Panu Bogu za wszystkie znaki naszej wiary, przez które bliżej nam jest do nieba i do Pana Boga. Proszę księdza proboszcza, aby teraz nałożył koronę na tą figurę świętego Michała Archanioła. Niech to będzie też symboliczne oddanie władzy świętemu Michałowi na te dni, w których będzie obecny z nami poprzez ten święty wizerunek. Prosimy, aby teraz ustawić na przygotowanym postumencie. Ksiądz proboszcz dokona okadzenia figury, następnie zapali świecę. Ta świeca będzie nam przypominać o tej niewidzialnej obecności świętego Michała Archanioła.
Święty Michale Archaniele, wspaniały dzieci, dorosłych patronie, gościmy Cię dzisiaj w naszym kościele, składając przed Tobą wspaniałe dłonie. Przychodzisz z mocą do naszej parafii i z tego się cieszą wszystkie dzieci.
Wszak Tyś dla nas najlepszym obrońcą, niechaj więc chwała i cześć Twa świeci.
Któż jak Bóg, imię Twoje, o tym każde dziecko wie. Pomagasz znosić trudy i znoje, opieką swoją otacz. W sercach naszych brzmią zawsze słowa: Bóg ponad wszystko, któż jak Bóg.
Który przybywasz do nas w znaku tej cudownej figury z góry Gargano. Z radością i wdzięcznością witamy Cię w parafii świętego Stanisława Biskupa Męczennika, tutaj w Zręcinie. Byłeś tutaj oczekiwany przez parafian, ponieważ potrzebujemy Twojej pomocy, opieki, wstawiennictwa u Boga, abyśmy tak jak nasi praojcowie mogli dochować wierności i wiary trójjedynemu Bogu.
Dziś stajemy przed Twym anielskim obliczem i prosimy. Otocz opieką nasze rodziny. Wspieraj nas w pokonywaniu trudów codziennego życia, osłaniaj chorych i samotnych. Chroń dzieci od złego, młodzież od niewiary, a nam pomóż trwać w miłości i jedności. Bądź strażnikiem naszych decyzji, byśmy szukali dobra wspólnego, kierowali się dekalogiem i byli wierni Bogu, Kościołowi i Ojczyźnie. Wodzu wojsk niebieskich, natchnij nas mądrością Ducha Świętego, abyśmy pełni mocy i wiary z ufnością kroczyli po ścieżkach Pana, głosząc Jego chwałę. Bóg ponad wszystko, któż jak Bóg?
Święty Michale Archaniele, jesteś już pośród nas. Oczekiwaliśmy i przygotowywaliśmy się na ten moment od dawna, przez modlitwę, a w ostatnich dniach przez nowennę przed Najświętszym Sakramentem. Teraz możemy patrzeć na Ciebie, na Twoje piękne oblicze i cieszyć się Twoją obecnością przez te trzy kolejne święte dni dla nas. Wędrujesz po Polsce, wsłuchujesz się w to, co ludzie mają Ci do powiedzenia. Nie są Ci obce żadne ludzkie sprawy, radości i nadzieje, obawy i smutki, ale też nieszczęścia i tragedie.
Tak jak zapewne wszędzie, podobnie jest i u nas. Mamy za co Bogu dziękować, mamy czym się cieszyć, mamy za co wielbić naszego Boga i Stwórcę. Będziemy Ci o tym mówić w czasie spotkań modlitewnych. Nam też nie brakuje różnych kłopotów, problemów i zmartwień. Przychodzisz do nas pełen mocy i łaski. Wskazujesz na Boga jako źródło wszelkiego dobra, miłości, prawdy i piękna. Wiemy, że jeśli tylko nie zabraknie nam wiary, możesz nam pomóc. Z nadzieją więc oczekują chorzy i starsi na spotkanie z Tobą, żeby prosić o uzdrowienie i umocnienie w chorobie. Czeka na Ciebie młodzież i czekają dzieci, by podbiec pod Twoje skrzydła i otrzymać Twoje błogosławieństwo. Czekamy na uzdrowienie i uwolnienie nas od naszych słabości, zniewoleń, nałogów, depresji i zmartwień. Wiele również osób pragnie przyjąć Twój szkaplerz jako ochronę przed pokusami i działaniem złego ducha. Jak widzisz, święty Michale, nasze oczekiwania są duże, ale Twoja moc jest o wiele większa. Cieszymy się, że jesteś z nami. Witamy Cię, święty Michale Archaniele, w naszej parafii zręcińskiej pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika. Michael, któż jak Bóg?
I Syna, i Ducha Świętego. Dlatego śpiewamy święty, święty, święty razem z aniołami. To aniołowie śpiewają nieustannie ten hymn. Dlatego powtarzamy słowa hymnu uwielbienia, który wyśpiewali aniołowie na polach betlejemskich. Chwała na wysokości Bogu. Nie jesteśmy sami. Są pośród nas aniołowie. To, że ich nie widać, to nie znaczy, że ich nie ma. Są, bez względu na to, Ktoś w to wierzy, czy nie. Szczególnie obecni są na Eucharystii. Razem z nimi chcemy wznosić naszą modlitwę do dobrego, kochającego Boga.
Jak miejsce. Szata jego była biała jak śnieg, a włosy jego głowy jakby z czystej wełny. Tron jego był z ognistych płomieni, jego koła to płonący ogień. Strumień ognia się rozlewał i wypływał sprzed niego. 1000 000 służyło mu, a 10 000 po 10 000 stało przed nim. Sąd zasiadł i otwarto księgi. Patrzałem w nocnych widzeniach, a oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie.
Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę Ci śpiewał psalm wobec aniołów, pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Nastąpiła walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł. Już się miejsce dla nich w niebie nie znalazło. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan.
Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: Patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego.
Parafio, parafio i cała przemyska ziemio, zobacz, kto do ciebie przybywa. Gość w domu, Bóg w domu, anioł w domu. A może to nie tylko gość, ale domownik? Bo przecież tyle aniołów tu widnieje i na ścianach, i na suficie, i modlitwa, która tu jest odmawiana. Bo to przecież miejsce, gdzie mieszka Bóg, a tam, gdzie jest Bóg, tam są aniołowie. To nie tylko gość, to domownik. Witaj, święty Michale Archaniele, aniele nad aniołami. Zobacz, ilu nas przyszło. Chcemy się z Tobą spotkać i przez Ciebie doświadczyć spotkania z samym Bogiem. Oczekiwaliśmy na Ciebie, przygotowywaliśmy się na to spotkanie i wreszcie jesteś. Wiele od Ciebie oczekujemy w tych dniach nawiedzenia. Drodzy, święty Michał Archanioł to zaufany Boga, to ten, który stoi blisko Niego. Dlatego ten czas nawiedzenia nazwano czasem mocy i łaski samego Boga. To już prawie 5 lat trwa ta niezwykła peregrynacja. Wszędzie, gdzie przynoszona jest figura, zostają trwałe ślady w ludzkich sumieniach, w konfesjonałach, w parafiach, w sercach, w życiu osobistym i wspólnotowym. Przed nami figura świętego Michała, ale drodzy, święty Michał nie da się zamknąć w znaku tej figury. To potężny duch, niewidzialny dla oka ludzkiego. Jest bliżej niż te kilka metrów dzielących nas od tego wizerunku. Jest oddalony od nas o jeden akt wiary, długość modlitewnego westchnienia. W tych dniach nawiedzenia jest bardzo blisko. Ktoś może zapytać, czy potrzebujemy figur? Pewnie tak, bo ludzkie życie nie znosi pustki. Moja babcia bardzo często mówiła, kiedyś ludzie na ścianach w domach swoich wieszali duże obrazy Najświętszego Serca Pana Jezusa i Serca Matki Bożej. A dzisiaj te obrazy są takie małe, albo ich nie ma w domach. Może tutaj na Podkarpaciu jeszcze tego nie widać, ale nie tak dawno spotkałem księdza proboszcza z Warszawy, który ze W oczach opowiadał, jak ludzie ze swoich mieszkań wynoszą krzyż, duże obrazy, w nocy przynoszą przed drzwi kościoła i zostawiają je.
Cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Nie zmarnujmy tego czasu, dlatego już na początku apeluję o mobilizację całej parafii. Zaproście tutaj jeszcze innych domowników, może jeszcze z pracy nie wrócili. Dzisiaj jeszcze będzie możliwość, żeby tutaj trwać na modlitwie i bardzo serdecznie wszystkich Was zapraszamy razem z księdzem proboszczem i księdzem wikariuszem na godzinę 21. Będzie to wieczór ze świętym Michałem w godzinie apelu jasnogórskiego. Możemy przyjść trochę wcześniej, już będziemy trochę śpiewać. Tu śpiewa dwa razy się modli, a wy tutaj tak pięknie śpiewacie, jak na Kaszubach, bo stamtąd właśnie wracam, albo w górach, tam gdzie mieszkam. Pięknie śpiewacie i niech ten śpiew będzie wam również takim właśnie wyznacznikiem waszej wiary, tym, co jest w sercu, co przeżywacie. Dlatego przybądźcie tutaj. Przyjdziecie? Tak? Zobaczymy, jak jesteście tak słowni. Za tych, co noszą ten szkaplerz. Bardzo ludzi nosi ten szkaplerz. Kto nosi szkaplerz, to wybiera sobie świętego Michała za szczególnego swojego patrona i chce, aby on go wspierał w walce ze złem, pomagał mu powstawać z upadków, z nałogów. Wyprasza sobie łaskę dobrej spowiedzi i świątobliwej śmierci, bo święty Michał jest patronem również śmierci, patronem umierających, jak śpiewaliśmy w litanii ku jego czci. Ten szkaplerz przyjmujemy uroczyście z rąk kapłana po raz pierwszy. Można wypisać też taką deklarację, którą się otrzymuje. I tylko raz się przyjmuje. Później można go wymienić, jeśli się zniszczy, na nowy albo zamienić na srebrny medalik. Jeden i drugi ma taką samą wartość. Ważne, żeby go nosić z wiarą i odmawiać tą modlitwę papieża Leona XIII.
Pośle przed wami swoich aniołów, aby was strzegli na wszystkich drogach życia. Niech Bóg doprowadzi was do niebieskiej Ojczyzny, abyście ze wszystkimi chórami aniołów mogli Go wysławiać przez wieki. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Święty Michale Archaniele.